Witam. Dziś w filmiku będzie praca glebogryzarką na łące. A mianowicie kawałek łąki przeznaczam na użytek rolny. Już kawałek popracowałem, dlatego widać, że jest w traktorze pełno kurzu, bo niestety się kurzy. To jest mój sprzęt glebogryzarka. Swój wiek ma, ale działa, pracuje elegancko. No nic, sprawdzimy sobie paliwko i jedziemy działać. To no do zobaczenia za moment. No i witam ponownie. Trochę pojeździłem na polu. Tak jak widać, tak sobie w kółko jeżdżę. Już niedużo zostało.
A tam jest mój owies, o taki kawałeczek i tam hen hen się ciągnie. Wlezę na glebogryzarkę z góry, może będzie lepiej widać. Na pewno będzie lepiej widać. O. Ja sobie postanowiłem, bo mam taki uskok, spory uskok. Tam się zaczyna pole. Ciągnie się, ciągnie, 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 tam pod las. O, tu się rozszerza i ciągnie się tam daleko, daleko. Nie wiem, czy widać tam gdzieś w oddali transformator. No ale się ciągnie i postanowiłem sobie wyrównać te pole z początkiem o tamtego. No bo jest nierówno i jak ona się tu kończy, tam w oddali las się zaczyna i tak te niby dwie połówki niekoniecznie się zgrywają. Muszę zawsze dwa, trzy razy pługiem nadganiać w jedną stronę. No, ale to mniej więcej tak to wygląda. Dziki trochę tu kopią, lubię kopać, bo olszyna tu obok jest. Jak widać, zamieszkała niestety tylko przez dziczyznę. No ale trudno. Taki to jest motyw. No. Tak to moje biedne poletko wygląda. O, tu trzydziechę można z góry zobaczyć kabinę. O, tutaj gniecenie. Niestety kurna spadła z palety i uderzyła w ścianę. No ale przy takiej wadze kabiny to i tak to jest małe wgniecenie, bo ta blacha jednak jest gruba, jakby nie było. No, maszyna zakurzona porządnie. Ale to nic, skończy się robotę, odpali się karszera i wszystko się umyje, będzie ładnie, pięknie, cacy. Dobra. Nie zawracam gitary wam. Do następnego. Bye.